Sprzeczka w pracowni malarza Werniksa. Czyta Paulina Brzezińska. W pudełku z farbami malarza Werniksa trwała gorąca dyskusja. Farby sprzeczały się, która z nich jest niezastąpiona i najpiękniejsza. Pędzel przysłuchiwał się temu ze znudzeniem i kręcił kudłatą głową. Ech, dajcie spokój, jesteście przecież kolorami podstawowymi. Każda z was jest równie ważna. Nieprawda? Krzyknęła niebieska. Ja jestem najważniejsza. Dobrze wiecie, że Werniks uwielbia malować niebo przeglądające się w jeziorze. Nie mówiąc już o tym, że jego narzeczona ma niebieskie oczy. Jakże beze mnie mógłby ją sportretować? Bzdury! Zezłościła się czerwona. Werniks najbardziej lubi malować polne maki i do tego ja mu jestem potrzebna. Ha, te maki to gdzie niby kwitną? Zaśmiała się drwiąco żółta. Wśród zboża. Kilka czerwonych plamek w ogromnym żółtym łanie. Też mi coś. A może byście tak raz spojrzały powyżej swojej nakrętki? Westchnął pędzel. Zobaczcie lepiej, co Werniks chce dziś namalować. Zaskoczone farby spojrzały na kompozycję z egzotycznych owoców. Były tam pomarańcze, limonki i kiwi. Jak on zamierza to przedstawić? Przecież nie było wśród nich ani pomarańczowego, ani zielonego, ani tym bardziej brązowego koloru. Czyżby chciał kupić nowe farby? Ich niespokojne rozmyślania przerwało nadejście malarza. Sięgnął on do pudełka z farbami i wycisnął trochę z każdej tubki na paletę. A potem zaczął starannie mieszać farby pędzlem. Połączył żółtą z niebieską, które ze zdziwieniem patrzyły, jak powstaje z nich piękny zielony kolor. Po chwili czerwona i żółta stworzyły soczysty pomarańczowy, a pędzel pląsający po płótnie, na którym wyłaniały się kształty różnobarwnych owoców, uśmiechnął się zawajdiacko i puścił do farb oko. Choć milczał, zrozumiały, co chciał im powiedzieć. I co? Warto się było kłócić?